Witam Was serdecznie po długim czasie z odcinków Gotowanie na Fazie. Tak jak obiecałem, będą u mnie osoby rozpoznawalne. No i jest też osoba, której byście chyba się nie spodziewali. No bo przyjechała z dupy.
Tak się akurat złożyło, że w innym celu przyjechałem, ale skoro <laughs> już jestem z nożem, no to zróbmy to. Słuchajcie, ja jestem osobą, która nie potrafi gotować, a przynajmniej nie potrafiła totalnie gotować do niedawna, od kiedy z Tymonem, z moim synem, robimy na jego kanale program Wiemy, czyli program, w którym jemy rzeczy i też dowiadujemy się różnych ciekawostek związanych z danym krajem. Robiliśmy kiedyś pad thai z nim, pad thaia tajskiego, który tak de facto nie jest do końca tajski, ale to jest inna już historia, insza.
Wspomnimy po drodze.
Natomiast dzisiaj zrobimy tego pad thaia. Dawid zastanawiał się, czy uda mu się kupić te składniki w jego mieście do tego.
Wiecie, ja mieszkam w Żorach i nagrywamy w Żorach, więc ogólnie rzecz biorąc mogło być ciężko, ale z pomocą znajomych i tak dalej, i tak dalej udało mi się wszystko zdobyć i jest ok.
To prawda. Dawid uruchomił wszystkie kontakty, słuchajcie. Normalnie w mieście ludzie nie są w stanie załatwić, znaczy są w stanie łatwiej załatwić klefedron niż sos rybny, serio.
<laughs> To akurat w Żorach jest prawdą. <laughs> Maciek przyjechał, robimy u niego, u mnie, a tutaj w gotowaniu na fazie chodzi o to, że porozmawiamy też troszeczkę o podróżach.
O, pewnie. O, super, ja kocham podróże, nie latam samolotami.
W ogóle?
W ogóle, kumasz?
W ogóle? Czyli w Tajlandii nie byłeś na przykład?
Kurwa, boję się strasznie.
No bo robimy tajskie jadło.
Nie byłem w Tajlandii. Nie byłem w Tajlandii. Jedynym miejscem, do którego jeżdżę rokrocznie, to są Włochy, które kocham i w których mieszka moja teściowa i do których po prostu uwielbiam jeździć i jest tam super. Kocham włoską kuchnię też.
Mhm. No tak, no kto nie lubi pizzy, ale również makaronów, rzecz jasna.
Ale to nie pizza, ale to są steki, to są Fiorentina na przykład, zajebiste, to są dania, to są wszystkie, wiesz, wędliny, to są salsiccie, które są typowo włoskie.
Gdzieś tam umiałem okazję spróbować, aczkolwiek jako prosty chłopak z Żor, jedyne co, to mamy jakąś tam pizzerię. <laughs> Jeśli chodzi o włoskie żarcie, chyba że rzeczywiście jeszcze makarony też się uda.
Słuchaj,
A tak to no, nie miałem okazji, jak byłem we Włoszech, to byłem bezdomny, więc...
ale powiedz mi, bo byłeś w Gruzji, prawda?
Byłem oczywiście...
Gruzja jest bardzo podobna do Włoch pod kątem kuchni i pod względem gościnności i tego, jak ludzie podchodzą do ciebie. Oczywiście Gruzja jest jednak takim troszeczkę innym, bardziej leniwym krajem pod tym kątem, że tylko myślą o jedzeniu, tylko czekają na kolejne danie, tylko czekają na to, żeby kolejna była...
To jest rekord gościnności. No i jeszcze o czaczy.
I czacza, oczywiście, że czacza.
Rzecz jasna.
No to we Włoszech, wiesz, wiadomo, prosecco, wino i tak dalej. Natomiast Gruzja jest bardzo zbliżona pod kątem tego, że po prostu kurwa tam cały czas żresz po prostu i wszyscy cię zapraszają i robicie różne rzeczy.
Od czego zaczniemy? No bo pad thai, danie, które my uznajemy za tajskie, mimo że pochodzenie jest chińskie, no ale pierogi podobnie.
Chyba jest chińskie, tak, jest chińskie. Tak, ono zostało sprowadzone, tak mi się wydaje, że Tajlandia nie miała swojej takiej potrawy tam chyba po wojnie II światowej, ale mogę teraz skłamać, bo nie pamiętam, bo zwykle takie rzeczy czytam w Wikipedii, więc
Ja kiedyś czytałem Wikipedię, ale zawsze jakbym ujebany, nie? To mi się, no to wtedy zawsze mi się chciało po prostu, no po prostu się ujebałem, człowieku, siedziałem na komputerze kilka godzin i czytałem o wszystkim, nie?
jakbyś wiedzy szukałeś.
Wszystkim, co, nie wiem, na przykład powstania jakieś czy coś, to mnie wtedy interesowało.
Czyli to jest, czyli w takim razie wszyscy uczniowie powinni być ujebani na lekcjach, wtedy ich to będzie interesowało.
Edukowało mnie to.
Zaczniemy może od tego, że trzeba by było pokroić te rzeczy.
Tak jest.
Kiełki, są kiełki fasoli.
Mamy i to są normalnie fasoli mung, czyli bardzo ważne. Udało mi się znaleźć w naszym żorskim markecie, tym największym. Tofu to jest rzecz, o której zapomniałem, bo nawet nie chciałem o nim pamiętać. Co to kurwa jest w ogóle tofu, stary? Dlaczego to nie ma, ale to nie ma w ogóle pochodzenia zwierzęcego, czyli to nawet nie jest jedzenie.
To jest soja. To jest roślinne, ale tak samo...
Ale soja to jest to, od czego rosną cycki mężczyznom?
Słuchaj, tak, jeżeli przesadzisz z ilością soi, to tak, jak najbardziej. Ja na przykład jestem gościem mięsożernym, chociaż bardzo chciałbym nie jeść mięsa i z przyczyn tam etycznych, wiadomo, i też dlatego, bo mam chorobę, która nie pozwala mi jakoś specjalnie jeść mięsa ani owoców morza, ale no właśnie jak jestem we Włoszech, to nie potrafię sobie odmówić właśnie Fiorentiny, albo nie potrafię sobie odmówić owoców morza, które tam są, frito misto, kocham.
No. A na Śląsku wurszt to sobie umiesz odmówić?
No kurwa, też nie, no wiadomo, że nie.
No to człowieku! Dobra, lecimy. Mamy paprykę chili, nie wiem, czy w ogóle to jest potrzebne, ale pomyślałem, że w sumie musi być ostre, bo ja lubię, jak pieczę dwa razy, minimum.
Ja tak samo. Ja w ogóle lubię, jak pieczę 4 razy, czyli najpierw zjadasz, wysrywasz, zjadasz raz jeszcze i wysrywasz.
O człowieku, aż sobie smaka narobiłem.
Będziemy potrzebowali to.
Czy my całe tofu będziemy używać?
Nie musimy całego, zresztą zobaczmy ile...
Najlepiej całe, bo ja nie mam co z tym zrobić.
<laughs> No to użyjmy całego.
Jestem, wiesz, jestem chłopem ze Śląska. Czekaj, tutaj już powinienem dać...
Nic. Na razie nic, kompletnie.
Na razie nic?
Na razie nic.
Dobrze.
Na razie nic nie dajemy. Przede wszystkim musisz sparz krewetki. Potrzebujemy sparzyć krewetki.
Przepraszam, że mi tak szczęka lata, bo mnie coraz częściej ludzie oskarżają o to, że biorę, ale mam problem taki, że mam tyle energii, żebym przyjebałbym cię na przykład, nie?
Nafurał się.
Po prostu chce mi się.
<laughs> Jak miło.
Ja
Miło, od razu się lepiej gotuje.
dzisiaj byłem na przykład na treningu, tylko dlatego, że mówię, rozniesie mnie, więc ogólnie rzecz biorąc, chudnięcie ma jednak swoje słabe strony.
No ma pewnie.
Bo nagle się okazało, że mam za dużo energii i mi szczena lata ze względu na to, że chcę wszystko. A szczypior ma pochodzenie z własnego ogródka. Tutaj jeszcze w międzyczasie rośnie mi piękny koper. Powiem wam szczerze, warto w tych czasach mieć swój szczypior i wszystko swoje, bo w markecie to są obszczane przez lisy.
A to przez ciebie tylko.
Dokładnie, po melanżu w sobotę. Co mam zrobić? Oblewać?
Wsadź krewetki i tak, i parz je, czyli tak powoli oblewaj, żeby się wszystkie sparzyły.
Ale śmierdzą, kurwa, jakimś ściekiem.
Zajebały je z okienka Caritasu.
Dobrze, że w Żorach nie ma okna życia, bo mnie już może nie było w tej rodzinie. Uuu, zbyt grubo.
No, ja Tymona raz zostawiłem w okienku życia, ale wrócił.
Ale taka prawda. Pozdrawiam cię, mamo. A on się nie mieścił, to chyba widziałem.
Tak, i wrócił.
Nie wiem, czy takie duże już można. To już chyba jednak jest. Pamiętasz, jak nasi rodzice mieli nas w dowodach osobistych, pamiętasz? Teraz nawet już dzieci w dowodach osobistych nie ma.
Kurwa. Tak, było.
Pamiętam, bo kiedyś poderwałem taką laskę na Woodstocku i gorzej, gorzej.
I okazało się, że ma 60 lat.
I idziemy sobie za rączkę i nagle jej tata mówi, o cześć, coś tam, nie? Nie, ona mówi, cześć tato. A on mówi, spierdalaj, nie mam cię w dowodzie. Nie, i po czym on podchodzi i mówi, ej, nie mów tak do mnie, kurwa, przy laskach. <laughs> Naprawdę tak było. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że mnie nie oglądasz.
Widzę, że słuchajcie, ja tutaj dużo więcej grubszych historii słyszałem, ale kurwa dupa cicho.
To było z 13 lat temu. A, wiecie, no... A, słuchajcie, wodę trzeba posolić. Kurwa, gdzie jest sól?
Nie do tego makaronu.
Nie?
Nie.
A chciałem się pochwalić, że mam sól.
Ale sól też wrzucimy do sosu, który będziemy robili.
Dobra, mam sól kłodawską, dlaczego o tym mówię? Nie jest to sponsorowane, mówię o tym, że kłodawska sól pochodzi z Kłodawy, czyli z Polski. Więc po co mamy himalajską spożywać? Po co mamy używać, nie wiem, z jakiego kraju mamy sól morską?
Tak samo czarny Afgan.
Używajmy naszą.
Po co wam czarny Afgan, jak macie polski <laughs> mefedron?
No właśnie. Ej, mefedron nie jest polski, mamy amfetaminę polską.
No tak, polska amfetamina to prawda.
Dobra, Maćko, a powiedz mi, ile razy w życiu latałeś samolotem?
Raz leciałem z babcią, gdzieś tam jak miałem 4 lata, ale tego nie pamiętam. Pamiętam tylko, że dostałem cukierki, bo mnie tak w uszy napierdalało ciśnienie.
Ja mam problem z uszami akurat, więc wiem, o co chodzi.
Aha. I to pamiętam, i to ja miałem z 5 lat, więc tak średnio to pamiętam. Natomiast drugi raz świadomie poleciałem samolotem i to właściwie traktuję to jako pierwszy taki mój lot do Tunezji w 2003 roku.
Mhm.
Wsiadając do samolotu ja już się bałem, ale stwierdziłem, dobra, boję się dlatego, bo nie leciałem. Bo nie pamiętam tamtego lotu wcześniejszego, więc spróbuję. No i wsiadam i tak samolot ruszył. Trochę taki zesrany jestem, ale dobra, jakoś lecimy. Ja sobie tam wychylam się przez okno, widzę Dolomity, bo przelatujemy nad górami, zajebiście to wygląda. I tak wszystko super, po czym nagle taki jest jeb, kurwa. I nagle tak zatrzęsło samolotem, nie? I ja sobie myślę, o kurwa, o kurwa, przejebane. Po czym, tak jak ja tu siedzę, tam jest okno, stewardesa tak się wychyla, patrzy, taka przerażona, kurwa, co się stało, nie? I ja w tym momencie się zesrałem, nie? Ja sobie myślę, kurwa, nie, koniec, nie, chuj.
A że silnik czy coś?
Tak, i myślę sobie, nie no, lądujemy, to ja już nie wracam tym samolotem, nie? W sensie już nie wracam do Polski.
No z Tunezji byłby problem, bo jednak pamiętajmy, że to jest Afryka.
No i tak, i wylądowaliśmy. Ja ucałowałem ziemię jak minister Siwiec onegdaj i Kwaśniewski, nie, Kwaśniewski do ministra Siwca mówił, proszę, proszę ucałować ziemię.
A to nie był Kwaśniewski, który udawał naszego papieża? Ja już nawet nie pamiętam, stary, to było lata temu.
Najebany Kwaśniewski.
No a przecież chyba go nikt trzeźwego nie widział.
Tak.
A, choroba filipińska, jak to mówiła Jolanta.
Jak to tak była to choroba filipińska, to ja miałem tunezyjską chorobę. I w drugą stronę, jak już leciałem, bo jednak się stwierdziłem, no dobra, polecę, to całą drogę po prostu byłem, wiesz, taki o. I od tego czasu nie leciałem samolotem, wyobraź sobie.
A, czyli odkąd posiadasz swoją rodzinę, tak dalej, nigdy nie pojechałeś...
Ni chuja. Tylko jeździmy samochodem wszędzie i jeździmy, tak jak mówiłem, zwykle do Włoch.
Ale na przykład do Afryki można przez Maroko i tam, wiesz, przepłynąć i tak dalej.
Da się, no. Do Hiszpanii i już, nie?
Do Hiszpanii, no...
3 łyżki sosu rybnego.
3 łyżki.
A jebie.
Pokaż, bo nigdy nie wąchałem. O ja pierdolę. My to będziemy jedli?
Tak. A to zajebiste.
Ale powiem ci szczerze, w harcerstwie, jak budowaliśmy wioskę, w sensie nasz podobóz, nie, to po 3 dniach roboty, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy się za bardzo myli, to tak nam skarpety jebały.
To tak druchna pachniała. <laughs>
Więc ogólnie fajny sos, polecamy bardzo, sos rybny.
Tak, posiekana ta.
Mam sojowy też, kurwa, jasny.
Chili. Kurwa, czosnku nie ma. Zapomniałem.
Dajmy temu chwilę. Czyli o podróżach za dużo nie mogę z tobą rozmawiać, ale dobra.
Ale mogę ci opowiedzieć o...
Zdarza ci się po Europie jeździć jednak samochodem.
To wyobraź sobie, że ja robię 15-godzinną trasę raz w roku na raz, nie? W sensie bez odpoczynku po prostu jadę od tam 6 rano do 21, nie?
Mhm.
Mniej więcej. Albo jak od 4 wstanę, to do 19.
Musisz się wspomagać?
Jakieś, wiesz, jakieś napoje energetyczne, ale też nie jakoś specjalnie za dużo.
A, napoje energetyczne, no nie wiem, za moich czasów były inne wspomagacze.
<laughs> Ja nie wiem.
<laughs>
Ja kurwa...
Zaskakujące, ale nie uważasz, bo wiem, że można poradzić sobie z tym poprzez terapię.
Słyszałem. Ale wiesz co, powiem ci tak. Mam ziomka, których ziomek, mam ziomków właściwie, małżeństwo, których ziomek też bał się latać i poszedł na terapię.
Mm. I został pilotem.
Nie, wiesz co, <laughs> gorzej.
No.
Przestał się bać w ogóle <laughs> latać i zostawił całą rodzinę, kurwa. I wypruło go z emocji.
A.
Ta terapia spowodowała, że on nie miał prawie w ogóle emocji. I wiadomo, że każdy musi mieć predyspozycję do czegoś takiego, nie?
Ja na przykład nie wyobrażam sobie iść na terapię, jak mam dziewczynę, bo może na terapii bym zrozumiał, że z nią nie chcę być, więc byłoby przykro jej. <laughs> Więc teraz na przykład mogę chodzić na terapię, choć przerwałem ze względów różnych, bo jej nie mam, gdyż nie chcę. Ale ja to lubię, że przychodzi do mnie gość i on robi. To jest piękne, to jest właśnie gotowanie na fazie, czyli coś, co jest antygotowaniem.
Ale
Jeśli jest...
brązowy cukier.
Ale wiesz, brązowy cukier, a to ma sobie włożyć do dupy i wyciągnąć? I wysrać? Z dupy, cukier z dupy.
Słuchajcie, tego się kurwa nie spodziewałem. Dobra, chuj. Tyle.
Kupiłem go w zeszłym roku i go nie użyłem.
<laughs> Właśnie widzę. Ale patrzę, czy się nie zaległy robaki w nim, nie?
Nie ma.
Brązowy cukier. Sos rybny, wrzucałem sos sojowy teraz.
O, sos sojowy.
4 łyżeczki.
Wiecie co najlepsze? Bo gość to u mnie wybiera swoje danie. I tak się zdarzyło, że nie miałem żadnych produktów azjatyckich.
Jako prawdziwy polski patriota, wiadomo.
No. I patrz, jak ja się cały czas głaszczę.
Kapusta, tak.
Głodny jestem, kurwa.
Kapusta pekińska, chuja, tylko polska.
A mam...
Tak, chili pepperoncini.
A to są jeszcze te suszone.
Mhm. Możemy dodać jeszcze tego, chociaż dodaliśmy świeże chili. A, takie.
Człowieku, świeże chili nie jest tak ostre jak to.
No to możemy trochę dodać, bo...
To mało, mało, bo to są takie poważne rzeczy. O kurwa, to nie będę szczypać nawet 4, bo to jest 6 razy. Trzeba z 2 razy wysrać i zjeść.
Czyli rozumiem, że ciebie na razie nie interesuje podróżowanie, albo po prostu zaakceptowałeś to.
Mnie interesuje bardzo podróżowanie, tylko ja po prostu nie potrafię, wiesz co,
Maćku, jeżeli zechcesz, to zrób coś z tym i ja obiecuję tutaj przed moimi widzami i twoimi również, bo pewnie zobaczą, że polecę z tobą pierwszy raz samolotem, będę cię trzymał za rękę.
ja chciałem polecieć, wiesz z kim? Jest taki gość, który się nazywa Turbulencję.
A wiem, kto, wiem, pozdrawiamy.
Kapitan Dariusz i nawet kiedyś do niego napisałem, bo ja sobie pomyślałem, że ja mógłbym polecieć samolotem, kurwa, gdybym był w kabinie pilotów i oni by tak jak dentysta mi mówili, a teraz robimy tak, a teraz pull up, pull up, terrain ahead.
Wiesz co, mówią o tym, że był jeden gościu, który był w kabinie pilotów i jest afera.
No był. A, pasta tamaryndowa, bo tutaj nie było w przepisie, widzę.
A, i tą pastę to musiałem 3 razy do Auchan jechać. Pokaż. Taki dżem.
No tak trochę.
No.
Kurwa, nie wiem.
Za dużo?
<laughs>
Dobra, stary, i tak to wpierdolimy jakoś.
Dobra.
A, orzeszki mają być niesłone, ale moje są słone.
Ja bym bardzo chętnie na przykład, wiesz co, zobaczył Stany. Stany dla mnie są taki, wiesz.
Stary, Stany. Stany są...
Kurwa, ale...
Całość?
Ta.
A ile wpierdolimy. Stany okej, to jest fajne, ale na przykład nie pod kanał, nie? Jeśli o mnie chodzi na przykład, nie?
Nie no, jasne, jasne. Za mało się tam dzieje.
To jest nudne miejsce w chuj. Ej, szczena mi rzeczywiście lata. Może ja rzeczywiście, może mi dosypują jakichś narkotyków.
Latać szczena?
No.
Od supli.
A nie biorę supli.
Nie? Żadnych?
Prawie w ogóle, no <laughs> witaminę D3 czy coś.
Ja bym dodał soli, tej soli słynnej kłodawskiej.
Kłodawskiej, czyli naszej polskiej, a nie z jakiejś tam Himalajów. I tyle. Ja zawsze będę mówił o tym, co nasze polskie i nie muszą mi za to płacić. Uważam, że powinniśmy po prostu dać robotę naszym.
Nie, no tak, jasne, ja tak samo polskie stacje benzynowe Daniela Obajtka. <laughs>
I jeżeli chodzi o stacje benzynowe, to kieruję się jedną ważną rzeczą. Ceną. Więc tankuję u Francuzów. <laughs>
Krewetki trzeba odsączyć z nadmiaru wody, najlepiej właśnie ręcznikiem papierowym. Tak, daj trochę tego oleju.
Było napisane, że dużo.
Tak?
Nie wiem, kurwa. To jest kokosowy. Olej kokosowy. Kupiłem taki, żeby wytrzymał długo. Bo ja nie używam takich rzeczy, bo ja mam w sprayu wszystko.
W sprayu?
Tak, tak, oliwę w sprayu, wszystko w sprayu, bo używasz 20 razy mniej, a to oznacza, że spożywasz 20 razy mniej kalorii.
Olej kurwa w sprayu? No. Okej.
A 100 gram oleju jakiegokolwiek ma około 800 kalorii. Co oznacza, że w chuj.
Weź to, bo się tu spali ten plastik.
Masz słuszność, amigo.
I teraz tak, krewetki wrzucimy, jak się zrobi makaron.
A makaron się jeszcze będzie robił chwilkę.
Dziękuję, że jesteś taki ogarnięty i to jest najpiękniejsze, że każdy powie oglądając: kurwa, Faza, zapraszasz gości, jesteś taki nieogarnięty, w ogóle się nie przygotowałeś, nie masz szacunku do swoich gości. Kurwa, o to tu chodzi!
Słuchaj, ja z dzieckiem robię też kanał, więc <laughs> muszę być ogarnięty.
Dokładnie.
Co ty się tam tak śmiejesz, Mateusz, za kamery?
Właśnie, ja, widzisz? Ja nie mam dzieci, przynajmniej takich, które uznaję za swoje, więc no wiesz, że tam w Afryce to kurwa, nikt co tam lata.
Wiadomo, no, bękarty Fazowskiego tak zwane, nie?
Ale <laughs> bękarty Fazowskiego, no właśnie.
Ramsey Fazowski.
No, powiem ci, że jest trochę kraju.
<laughs> Ramsey Faza.
<laughs> James Fazowski, kurwa.
Tak, John. John Fazon.
No.
<laughs> Nie, to jest gorące?
Nie, czekaj. Szmatka babci.
Kurwa, gorące. Docedź makaron. It's a pro! I przepłucz go zimną wodą, żeby się nie skleił.
Tak jest.
To ja wrzucam krewety. Pyk. Pyk.
Mały ognia.
Nie, duży.
Chuj.
Ta.
Tak jest dobrze, jak robię?
Ta. I tak się powinno chwilę robić.
A co udaje tofu?
Co udaje tofu?
No bo wiesz,
Wszystko może udawać tofu. Tofu ma to do siebie, że tofu nasiąka wszystkim.
na pewno najlepiej udaje gówno. <laughs>
Jak młodzież na TikToku. To
Wiesz, że ruszyłem swojego TikToka, na którego zapraszam?
powinno być TikTofu.
TikToku.
A, jajka będą potrzebne.
Kurwa.
Weźmy 3 jajka.
Dobra jest.
Nie wiem, czy to dobrze, że przykrywam. Nie znam się na tym, kurwa.
Chuj z tym.
No, trójki.
No trójki wiadomo, stary, z obozu koncentracyjnego dla kur.
Kurwa, trójki.
Tak się zdarzyło, 10 zł za 30 sztuk.
Dobra, bach, makaron.
A jeden widelec jest, a gdzie jest drugi? Jest drugi. A, są trzy nawet, dobre jest. Pokaż, pokaż. O, jak ładnie. Nie wiem, czy kurwa nie będziemy żałować tego, co teraz zrobiłeś.
Nie, jest git. Sojowy też.
O, zaczyna to mieć kolor azjatycki.
To prawda. I tamaryn. Okej. I teraz mieszaj, mieszaj.
No.
Pyk.
To chyba na koniec będzie trzeba przykryć. Kurwa.
Cych.
Ty, to musi być zajebiste. Wiesz, co jest najlepsze? Że ja tego nie jadłem w Tajlandii, a byłem chyba ileś razy.
Naprawdę?
A ci może mi to dali, ale nie wiem, czy to się nazywało pad thai. Ja po prostu przychodziłem i brałem to, co najtańsze. <laughs> I pokazywałem palcem, że chcę to.
<laughs> To mogło być, kurwa, najtańsze.
Nie, ogólnie rzecz biorąc, masz troszeczkę do zwiedzenia, jeżeli byś chciał unikać lotów i myślę, że to nie jest to tak, że to jest wszystko stracone, nie?
To mam. Ja wiem, że nie jest stracone, ale też ja chcę się nauczyć w końcu latać, nie? I bez narkotyków.
Słuchaj, <laughs> jak cię mogę... Słuchaj, na żorach można polatać, kurwa. <laughs> Możemy to załatwić. Nie, ja teraz wyszedłem na ćpuna.
Tam.
A dawno te czasy są za sobą.
Czy często robisz pad thai w domu?
Nie, drugi raz robię. <laughs> To jest drugi raz, jak w życiu robię pad thai.
Wydaje mi się, że tu będzie lepiej.
Też mi się wydaje, że tamten wyszedł gorzej niż ten. Ten wygląda jakoś tak, ale jeszcze kurwa smaku nie wiemy.
Tak, opowiem ci, jestem tak coraz bardziej głodny. Nie ma ale byśmy to przypalili. Jezus Maria, nie róbcie pad thaia tak jak my. Bo on jest z dupy.
Co, przypalony?
Że ja lubię przypalone, ale nie wiem jak ludzie.
Ja też lubię przypalony i pad thai, sam pad thai nie powinien być przypalony. Krewetki powinny być troszeczkę przypalone. Ale niestety krewetki moim zdaniem wrzuciliśmy na za mało gorący ogień. Za mały żor. I teraz magiczny sposób.
Kosztujemy?
No pewnie.
Nigdy nie zrozumiem ludzi, którzy lubią krewetki. Czy to jest robak? Ale dobre.
Trochę zakwaśne. Trochę zakwaśny wyszedł. Więcej cukru powinniśmy dać.
O. Mm. Ale powiem ci, że jednak smakuje. Czuć jakąś rybą. To ten sos?
Mhm. Mhm. Ale zdecydowanie krewetki się zrobiły.
Słuchaj,
Nie są ostre.
gdybyś miał się przełamać, jeżeli chodzi o loty, poza Europę, to rzeczywiście Tajlandia. Najbardziej ci polecam.
Tam się leci kurwa 70 godzin.
Nie, z 15. Nie wiem ile w sumie. Nie pamiętam.
Mm.
Wiesz jak ja mam? Wchodzę do samolotu. Jak babki pokazują, że te wszystkie, wiesz, co tam się wydarzy, ja już śpię.
Aha.
Ja mam wyjebane.
Mm. Ja tak miałem z pociągami.
Właśnie środki nasenne.
Ja tak miałem z pociągami, że siadałem do pociągu i zasypiałem, zanim jeszcze pociąg ruszył.
I bardzo dobrze. Powiem ci, że dla mnie jest okej, aczkolwiek na pewno to nie ma nic wspólnego z Tajlandią. <laughs> Mhm.
Ten pad thai? <laughs>
Chyba świnia. No nic. Możemy kończyć. Bardzo ci dziękuję za to, że
Podzieliłem się tą tajemnicą kulinarną niesamowitą.
tajemnicą kulinarną, coś, czego nigdy w życiu nie robiłem i mam zamiar nauczyć się to robić rzeczywiście w domu. Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję, pozdrawiam serdecznie i tak dalej, i tak dalej.
Będzie dobrze. Yo, yo.
Pa!